Minecrafta, pierwszy odcinek Plackowej Masakry. Raczej Alex Mega dokładnie, ale na YouTube mam Cat Rider. Tak, po prostu zmieniłem nick, ale tutaj też kiedy... No nie miałem pomysłu. Więc to jest pierwszy odcinek Plackowej Masakry. O, dzięki za siekierkę. Przestań mnie bić. Pan tutaj... Może ktoś dołączy na live. Albo ktoś obejrzy po live'ie. Bo to jest live jak coś. Nie wiadomo, może ktoś dołączy na live'a. Może to oglądacie jako film, bo albo oglądacie live'a, albo potem już po live'ie, czyli film. Robiłem tutaj na spawnie bazę. Ma ktoś crafting? Halo, ma ktoś crafting?
Nie ma.
I możecie też w komentarzu napisać, jaką bym mógł nazwę zrobić, bo mam słabe pomysły. Może wezmę jakiś pomysł od was i nagram.
Nagrywasz to kwadratowe masakry?
Nie, chodzi mi o mój nick. Nie, chodzi mi o mój nick. Bo ja mam słabe pomysły do nazw. Ale akurat... Ale nie, nie chodzi mi o nazwę tego świata, tylko mój nick. Otóż nie, bo nie jesteś moim widzem. Jakbyś był moim widzem, to bym może zmienił.